Nowy nabytek numer jeden, wał strunowy ząbkowany. Szerokość dwa sześćdziesiąt. Myślę, że będzie dobre zastosowanie do talerzówki. Jak widzicie, to jest nówka, nówka wał. Myślę, że dobry zakup. Można smarować tutaj, gdzie kalamitki jeszcze nawet nie używane. W miarę myślę, że będzie się zwracał. I jeszcze będzie drugi nowy nabytek. To zobaczycie w następnym filmie.